Siemanko widzowie, witam serdecznie, z tej strony oczywiście Natural. Przede wszystkim wam trzeba przypomnieć o giveawayach, które są tutaj wyśmienite. 6 zarąbistych kosek do zgarnięcia z najlepszym kodem oczywiście Natural. Wpłacając dyszkę, masz tutaj szansę przy każdym doładowaniu, powtarzam, przy każdym doładowaniu, że spadnie ci jeden z tych zarąbistych itemków. Ostatni wygrani tutaj, więc serdecznie gratuluję i dziękuję za wsparcie, bo również wspierasz mnie tym. Dodatkowo, jeśli wpłacisz więcej niż dyszkę, czyli powiedzmy stówkę, masz większą szansę przy każdym doładowaniu, że spadnie ci koska, więc polecam serdecznie. Klikając tutaj i wpisując oczywiście mój najlepszy kod NATURAL, dostaniesz dodatkowo 10% bonusu przy każdym doładowaniu, 2 zł na farta, jak jesteś nowy i szansa, że spadnie ci jakiś zajebisty item, więc powodzenia. Ze mną jest Andrzej Wazon z nowym mikrofonem!
Dzień dobry, witam serdecznie.
W końcu będzie mógł siadać i lizać, bo zazdrościł mi, więc ma taki sam mikrofon jak ja, będzie go wkładał sobie do pyska, jest ze mną również Ciastko.
Dzień dobry, dobry.
Widzowie, i Wazona nawet słychać dobrze, chociaż są tam leciutkie mankamenty i problemy, ale to wszystko się nastawi.
Ale już mówisz, że jest dobrze teraz, tak?
Tak, już jest dobrze, już jest w tym momencie dobrze.
No to jak jest dobrze, to jest w porządku.
Widzowie, wy też możecie napisać, bo jest ok. Gargulczyńskiego jak na razie nie ma, pewnie dojdzie, a jak nie dojdzie, to trudno, ale lecimy z batelkami, widzowie. Pamiętajcie, że kod NATURAL używając dostaniecie 10% bonusu przy doładowaniu, udział w giveawayach, tego wam nie muszę mówić. Bierzcie udział, jest zajebiście, jest soczyście, wszystko gra. Widzowie, zrobię sobie jakąś taką bitwę, nie wiem jaką jeszcze, coś sobie wymyślę w tym swoim wielkim mózgu z IQ, niesamowitą <laughs> ilością IQ po prostu. Damy sobie może tą skrzynkę, ona kosztuje 400 zł, widzowie, ale myślę, że coś tam potrafi dać. Dodamy sobie dodatkowo G2 i dodamy sobie tutaj birthday cake. 20 skrzynek, proszę Państwa, 20 skrzynek. Nie ma co się tutaj ograniczać. Zapraszam serdecznie, panowie. Dropcie, jedzcie, żryjcie i bawcie się dobrze przy tym niesamowitym odcinku z tej strony.
Żyjcie, kurwa, Murzyn nam będzie mówił, żeby żreć, to tak.
Tak, Dygas, jedz pizzę, jedz tą pizzę. O, jak pięknie, o, ciasteczko. Ty nadziewane
Biedny mały ciasteczko dropnął nożyk.
O, dropno, dymnęli, dymnęli biednego Ryszarda, no.
ciasteczko, wiesz? Nadziewane ciasteczko. Ale słodziutkie, to mi się podoba, to mi się podoba. Od startu ciastko zdymany, więc kurde, ja dałem bez... Nie, no dałem bez Jestera TT G2, ale dobra, <laughs> zobaczymy.
No i jeszcze ci bez Jestera Fire Serpent pierdolnie na pysk.
Zobaczymy. Stary, nie, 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 nie ma takiej opcji, mój młody kawalerze, wiesz? Nie, <laughs> nie ma takiej opcji, Dygas.
Nie ma takiej opcji.
Nie, tylko zdejmij go za tą bitwę frajerską, wiesz?
Fajnie jakby Dygas jeszcze dropnął bajonecika i będzie C, będzie wybitnie, nawet bym powiedział.
Fajnie to jest, jak robisz loda, koledze.
Nie, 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 stary, to wtedy nie jest fajnie, nie jest tak fajnie. Widzowie, Pevor mnie zbanował u siebie na czacie, bo przyszedłem i <laughs> napisałem, że co to za cwel siedzi na tej kamerce.
<laughs>
I mnie zbanował, bo musiał zareagować, nie wiedziałem, że tak działa twitchowski czat, no ale niestety dostaliśmy timeouta na 2 minuty. Po tych 2 minutach jeszcze mu nic nie napisałem, ale znowu tam coś napiszę ciekawego.
Teraz mu napiszesz, tak?
Teraz mu napiszę coś ciekawego, stary.
Ta, napisz, napisz.
Więc no, więc to tyle ze strony Pevora. Zachował się po prostu tragicznie i tyle.
Tragicznie.
Tragicznie się zachował, powinien mi oszczędzić. Szarańcza musi go przyatakować znowu, bo mi się wydaje, że mu za mało jest, wiesz?
<laughs> Nie, on po prostu powinien się przyznać, powiedzieć, że masz rację.
No tak, tak, tak,
Potężny, potężny Alibabo.
Znaczy to jest ciastko oczywiste, że tak powinien zrobić, no bo kurwa, no jakby bez przesady, tak?
tak. No tak, niech nie przesadza, stary.
No, oczywiście, że tak.
Szarańcza powinna, <laughs> pamiętacie, jak on tam banował tych kurde jełopków, co mu tam wjeżdżali na czat, stary.
Tak. Murzyńską szarańczę chodził i banował, nie pojebany jakiś.
Ej, no tak, Factory New stary Neon Rider za 1300 zł prawie. No widzowie, ale wygraliśmy. Bitwa wygrana. Nie jest to jakaś wyśmienita, ale najważniejsze, że jest wygrana i jest C. Dygasiątko, czy byłbyś chętny zrobić bitwę?
Nie, Rysiu ci zrobi, Rysiu ci zrobi.
Rysiu? Dobra, niech Rysiu robi bitwę.
Dobra, to robię.
Rysiu, 9, 8, 10 to są liczby, które powinieneś wybrać do zrobienia tej bitwy.
Do których umiesz liczyć, okej, dobra.
<laughs> Tak, dokładnie tak jak mówisz.
<laughs>
Ja sobie, widzowie, otworzę skrzynkę slime. Ona kosztuje 2 kanty. Zazwyczaj ona gówno daje na batelkach, ale może teraz coś da. No niestety dalej gówno da. Dalej gówno da. To...
Ciekawe, czy na tym mikrofonie będzie słychać pierdzenie do mikrofonu.
Ale na pewno było słychać teraz beka, nie?
No myślę, że jak blisko podstawisz, to będzie słychać, wiesz? O kurwa, dobra.
Jak
Zrobiłem na czterech mi z klikiem.
Beknięcie jakieś było słychać, wiesz?
Będzie Kaspian.
na beknięcie to dalej to było takie malutkie dla dzieci, wiesz?
No, bo dzisiaj to Gargulec dał takiego beksztula, kurde.
<laughs> Ja to kurwa muszę wyciąć go, bo stary ktoś ogłuchnie od tego.
Nie, no.
Widzowie, jak chcecie zobaczyć coś niesamowitego, to
Nie, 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 nie.
No pierdolę głupoty, konfabulacje, kurwa, to
wejdźcie sobie do Patryka. <laughs> Nie, wejdź, o jest, nie.
Nie,
Patrzcie,
pierdolenie.
przysięgam.
uderz w nożyce się odezwą, widzowie, jest Gargulec.
Ej, no Dygas, jest sobie myślisz szansa, że ktoś od tego ogłuchnie, czy nie?
<laughs>
Ja nie pamiętam tego beka, więc nie wypowiadam się jako
No,
I nie był dosyć.
ekspert.
a ja pamiętam i mam stary traumę po tym, wiesz?
No i cieszy mnie to, kurwa.
<laughs>
Dobrze mi drugiego ucha nie rozjebało, ty.
Blackus PTSD dostał po tym beku, kurwa.
Tak, tak, stary, bo to było coś takiego niesamowitego, to się...
A może to był na mnie zamach, żeby mi drugie ucho rozjebać, stary.
Ta, no to się takim echem, takim radiowym dźwiękiem, kurwa, aż odbiło coś. Ej, coś prawie piszczy, kurwa, giga buła. Ho, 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 ale daje. Dwa karambity, ta giga buła jest nieprzewidywalna, ona czasem, widzowie, tutaj coś tam szczeli, czasem nie.
Daję, daję.
A tutaj dwa karambity, no ciasko, weź już nie drop, co, myszko?
Weź już myszko, nie drop, ty sobie odpuść.
Nie, właśnie nie, właśnie nie.
Ja bym chciał, kurwa, redlining za 1400 zł.
Redlining dla mnie, wiesz?
Okej, jest Bloodsport.
A kolejnego dostał takiego.
No bo jest cfelem, stary, no. <laughs> Kurde, proszę, rzuć tego serpenta na koniec, błagam, żeby tego farmera zdymać w kiszkę. No niestety nie, no niestety nie.
Ale bitwę ci zrobiłem.
Bitwa fajna, bitwa fajna, szkoda, że nie dla nas. <coughs> Michałowicz, zrobiłbyś bitwę?
O. Nie.
Za 8-9 na CSGO Skin, stary, pitewkę. Pamiętajcie, darmowa skrzynka, widzowie, do otworzenia. Gargulec i tutaj Dyga Siątko, oni jedzą pizzę, taką samą.
Gargulec i myszulec, tak?
Gargulec i myszulec. Pizza wjeżdża tam do pyska, więc jest idealnie.
No.
Jak oceniasz swoją pizzę, Michał?
W porządku. Taka American Style w miarę fresh.
Ale jest taka hamuwa trochę, nie?
No, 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 no.
Jest trochę hamowa, ale taka przyzwoita.
Trochę jest, ale...
Ta, ona jest...
Znaczy to nie jest taki nocny cwel, nie? Taki typowy.
Nie no, ta pizza na nocną jest dobra bardzo.
Tak jakbyś... Za ile siana?
Za stary 8-9. Ja sobie otworzę skrzynkę.
No nie, bo teraz też ją zamówiliśmy w dzień faktycznie, nie? To jest trochę inaczej, ale w nocy to nie ma sobie równych, kurwa, ona.
No w nocy, tak, no tak, to ona jest zajebista, to jest fakt.
No jest to, że to jest takie polskie Pizza Hut, jakby mam wrażenie.
No, można tak powiedzieć.
Tylko że lepsze, bo pizza, nie wiem, zobaczę, ale pizza tak się odbiera takim cfelem potem.
Ale mi na przykład to smakuje bardziej niż Pizza Hut.
Znaczy to na pewno.
No powiem ci tak, jak masz pizzę na dowóz, to jest średnia, ale tak to w restauracji jest w porządku, nie?
No tak.
Na dowóz to takie kurde, takie kurwa, nie wiem, dziwne, dziwne to jest strasznie na dowóz, nie?
W porządku, jest gówno, no. Tak jak Naturala, kurwa, głupie teksty, to jest takie dziwne.
Tak, tak, tak. Nie, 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 no właśnie te teksty nie są głupie, stary, to są teksty przemyślane. Bardzo przemyślane teksty, stary.
Pa.
Tak, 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 dokładnie tak.
Jedyne co z przemyśleniem mają wspólnego, to chyba w Przemyślu, kurwa, jak byłeś je wymyśliłeś.
No <laughs> akurat w Przemyślu nie byłem.
Ta, tam go Kaczor BRS jebał, no.
Dzięki, Michał, przy okazji za zdymanie trójeczki. 7,5 kantów mamy w kielni, widzowie. Michael G 42 zł, dziękujemy bardzo. Ale ja myślę, że jednak Butterfly mu tutaj da. I Rysiowi też da, kurwa. I może będzie jakaś minimalna szansa tutaj na zgarnięcie czegoś, a na razie jest lipa. Lipstein tak zwany. Kurde, średnio. No Raflesik, widzowie też się, kurde, coś mu się stało, coś mu się po drodze stało, nie? Był taką niesamowitą skrzynką, a się okazał zwykłym, kurwa, kaszakiem.
Konradem.
Ciasteczko, no wygrałeś kolejną bitwę, 18 kantów. Coś za Patryk dyszkę, coś za dyszkę.
Dyszka, no dobra, coś się czaruje.
Widzowie, jeszcze jak nie odbieraliście prezentu, to serdecznie też polecam, odbierzcie sobie prezent, bo za darmo warto. Polecam. Mi wypadły, co mi wypadło? Long Dog za 350 zł, pokazywałem wam ostatnio.
Aha, no.
Więc chapcie, nie? Chapcie, nie?
O.
Kurwa, tak ciemno, tej pizzy nie widzę, jest ciemno.
<laughs> Jak tej pizzy nie widzisz?
Kurwa, to zasłoniętą, kurwa.
O, nada. Czwóreczka.
Ona nie, ona właśnie nie da.
Dla mnie matka mówiła, książę ciemności, bo zawsze po ciemku siedziałem i po nocy.
Też zawsze po ciemku siedziałem po nocy. No nie wiem, jak można siedzieć w nocy, kurwa, przy świetle i no nie wiem, no jest dla mnie...
Nie siedzę przy, ale chodzi, że w nocy, że ja żyłem trybem nocnym.
No tak, no ja też żyłem tyle w nocy, no.
Albo grałem na komputerze, albo chodziłem na imprezy.
No.
Zobaczymy, czy procentówy się popiszą.
No, Patryczek, Patryczek, jak procentowy się nie popiszą, to chociaż może hole się popiszą, co? Może Skarletka się popisze, stary, bo na razie to zrobiłeś, stary, swój standardzik. Ale...
Chyba ta pizza jest taka dobra na imprezy, mi się wydaje.
No na imprezy tak, też jest dobra, no.
Ta, to jest zajebista w ogóle.
Dobrze pokrojona w takie kawałki, kurde, nie trzeba tam nic jeszcze, kurde, dokrajać.
Jest jakby tak równiutko ułożone, nie? Że na każdym się zgadza.
Tak, tak, tak. I idealnie się zgadza składników, tyle samo jest i po prostu też jest pokrojona idealnie. Dobra, jebać cię, Patryk,
Jebać cię do spodu, natural.
koczkę, stary, w koczkę cię walić, wiesz?
Paczkę.
Koczkę, koczkę, stary, koczkę. Ciotka, klotka.
Kurwa, dygas.
O, kurwa dygas, ale się wpierdolił.
Dygas, dygas. Ej, 33 kanty, nawet, kurde, nie tak źle, nawet nie tak źle. Dobra, Dygasik, przedlaściak za 17.
Uuu.
Za 17 przedlaściak, nie będziemy się tu ograniczać i potem...
Ja robię z Miłkowicia, kurwa.
No to rób z Miłkowicia, stary. I będzie dobrze, nie?
Za 17 to mi wyszedł idealny.
Tak? No to bardzo dobrze, to żeby...
No. Znaczy nie wiem, bo to może być gówno. Może być gówno.
To zjemy je równo, stary. Ale powiem ci, że jak cię podgłosiłem jeszcze tutaj, to kurwa słychać cię dobrze, powiem ci.
To teraz będziesz walił konia do mojego głosu, tak?
Tak, teraz jest kurwa dobrze, teraz jest naprawdę, stary, nie ma co gadać, jest kurwa wyśmienicie, nie?
No i pięknie, o to chodzi. Tak, czyli Enigma nie spierdolił całej roboty.
Nie.
Pierdolił już, pierdolił.
Nie, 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 stary, nie spierdolę.
No to widzowie, brawa dla Enigmy.
Brawa dla Enigmy w komentarzu, widzowie, jakbyście chcieli coś ogarnąć do komputera czy coś.
Pokaż na Steamie Enigma, jakie ma miniaturkę, kurwa.
<laughs> Widziałem, widziałem. To kurde, Michałowicz?
O kurwens.
No Michałowicz wygrał i chuj. Ja pierdolę, kurwa, płyta Denzel Curry jeszcze mnie zdymała.
Ale gówno.
Dobra, ja robię laściaka.
O.
Pod 30 będzie podchodziło, więc coś tu trzeba wymyślić dobrego. No mam nadzieję, widzowie, że nas nie zdyma. Damy sobie na pewno to. Szybka bitwa, szybka bitwa.
Ural.
Co, Michael G?
Jak się żyje z syfilisem?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie będę narzekał, nie? Proszę, o co chodzi.
Nie wiem.
Dobra, robię coś takiego, bez zastanawiania się. Zapraszam serdecznie. 29 kantów, wjeżdżajcie to kurwa na grubo. 12 skrzynek, 29 kantów. Niesamowita bitwa, mam nadzieję, że to będzie. Dałem bękarty, dałem łoterki.
Jak to właśnie zwykły bękart jest, stary, a ty tutaj...
No stary, ale mam nadzieję, że ten bękart w końcu coś da, nie? Bo on...
I tylko ten cwel ukraiński, nie dość, że kole popierdolił, kurwa, i przyniósł zero, to jeszcze przy sosy popierdolił, jak wydawał z zamówienia.
Ciastko, czemu pojebałeś sosy?
<laughs> Sorry,
Jebane, kurwa, jak ja nienawidzę, kurwa.
Specjalnie, specjalnie gość próbował kicha, wiesz?
bo to jest...
Fajnie, że pracujesz, skurwysynu, ale weź, kurwa, się języka naucz, o kurwa, ile można.
Ja pierdolę, to jest sos szefowski, stary Patryk dał od ciebie, wiesz? O, tylko ściapnięty. No, co prawda nie ma M9, ale jest za to bajonet, więc też dobrze, okej, no.
Sos, szefos. A on tam Supreme Knife'a na Jesterze wkliknął, kurwa.
Dał. Trzeba coś tam było pozmieniać. Dygas za ile? Za piątkę? Ósemkę? Za ósemkę.
Dobra, ty tego nie wygrywasz. Ty tego, kurwa, nie wygrywasz.
Ja to wygrywam, ja to zgarniam, stary. Oficjalnie to zgarniam.
Oficjalnie ci leci, kurwa, jakiś Ruby, kurwa, z ostatniej skrzynki.
Meduza Oficjal, Meduza Oficjal. Kurde, niestety Łoterek coś tu tak dał. Nie najlepiej, nie najlepiej. O, gruczyk zdymany. Ciasteczko, ciasteczko, ciastolina.
Ja nie potrzebuję, stary.
Rysiek!
O kurwa.
Rysiak, Rysiek.
O!
Rysiek!
Rzucaj, drop coś, drop coś konkretnego, stary.
Nie potrzebuję.
Kurwa,
Ja pierdolę,
Bitwa z pizdy.
nic masz?
bitwa, no średnia, ale najważniejsze, że wygrana i wyjebane jajeczka. Widzowie, co? Na tym zakończymy. Kurde, no średnio, średnio, ale co, zapraszam oczywiście do chłopaków, linki są w opisie, kanały są w opisie, używajcie kodu NATURAL, odbierajcie darmowe prezenty, wpadajcie do giveawaya i trzymajcie się ciepło. Na razie!